Witam Was bardzo serdecznie na zajęciach plastyki. Dzisiejszy temat lekcji to płaskorzeźba. Na poprzednich zajęciach poznaliśmy, czym jest rzeźba. Pamiętamy, że jest to forma, bryła trójwymiarowa, którą możemy oglądać z każdej strony. W przeciwieństwie do rzeźby, płaskorzeźba, czyli relief, jest to rzeźba z tłem, dzieło rzeźbiarskie, które nie stanowi odrębnej bryły. Ogląda się je z jednej strony, potocznie możemy powiedzieć, że jest to wypukły lub wklęsły obraz. Reliefy wykonuje się z kamienia, drewna, gipsu, metalu i innych materiałów rzeźbiarskich, podobnie jak i rzeźby. Na zamieszczonym zdjęciu widzimy przykład płaskorzeźby. Dzieło to nosi tytuł Umierająca lwica, płaskorzeźba z terenu obecnego Iraku, starożytna Mezopotamia. To znana i słynna płaskorzeźba przedstawiająca lwicę ranioną trzema strzałami z łuku. Zwierzę ciągnie za sobą bezwładne nogi i unosi pysk, rycząc boleśnie. Prawdziwość tego dzieła sprzed tysięcy lat do dziś robi niezwykłe wrażenie na widzach. Kolejnym przykładem płaskorzeźby jest dzieło pod tytułem Śpiewające dzieci autorstwa Luca della Robbia. Płaskorzeźba z katedry we Florencji to jeden ze słynnych reliefów z epoki renesansu. Przedstawia dzieci w różnym wieku śpiewające psalmy. To zapewne aniołki, bo chociaż nie mają skrzydeł, stoją na małych chmurkach. Relief wykuty jest dość głęboko w pięknym białym marmurze, przy czym postaci na pierwszym planie są bardziej wypukłe, te stojące w głębi prawie wtapiają się w tło. Teraz pokażę Wam różne przykłady płaskorzeźb, które możemy odnaleźć w naszych domach. Mogą być to różnego rodzaju medale czy też wypukłe obrazy. Te wykonane są z gipsu. Płaskorzeźby gipsowe robi się metodą odlewania. Trzeba przygotować formę z plasteliny, którą następnie wylewa się gipsem. Relief może być wklęsły, może być również wypukły, tak jak ten drugi, który tu widzimy. Tego typu obrazek też jest przykładem płaskorzeźby, jest to płaskorzeźba wypukła. Takie foremki to też są płaskorzeźby. Ta pierwsza jest płaskorzeźbą wklęsłą, ta druga wypukłą. Warto wspomnieć o narzędziach rzeźbiarskich, które służą nam do wykonywania płaskorzeźb. Są to przede wszystkim dłuta o różnych końcówkach. Tak jak tu widzimy, są końcówki płaskie, są końcówki zaokrąglone. Przydaje się również młotek, żeby nadać siły takiemu dłutu. Oprócz tego używa się też noży, pilników. To też zależy od tego, z jakiego materiału tworzy się płaskorzeźby.
Teraz przejdziemy do wykonania zadania, oczywiście dla osób chętnych. Przygotujmy dowolną masę rzeźbiarską, np. plastelina, glina rzeźbiarska. Jeśli nie dysponujemy tymi produktami, zawsze też możemy zrobić sami masę solną, dlatego poniżej zamieszczam na nią przepis. Jedna szklanka mąki, jedna szklanka soli, około pół szklanki wody. Składniki mieszamy, łączymy, wyrabiamy masę. Jeżeli zajdzie potrzeba, można też zmienić proporcje poszczególnych składników. Przystępujemy do pracy. Będziemy wykonywać relief wypukły. Zaczynamy od wyrobienia masy czy też plasteliny. Formujemy z niej tło, do którego będziemy przyklejać poszczególne detale. Praca ta ma przedstawiać wymyślonego stwora. Robiąc z plasteliny, dobrze byłoby dodatkowo zmieniać jej kolory. Na przykład tło zrobić z jednego koloru, a tę postać z innego.
Wszelkiego rodzaju szczegóły można wykonywać przy pomocy nożyka czy też wykałaczki. Aby zaobserwować różnicę pomiędzy reliefem wklęsłym a wypukłym, pokażę Wam również, w jaki sposób wykonać płaskorzeźbę wklęsłą. Należy zacząć od uformowania masy w taką sztabkę, z której to następnie ujmujemy materiału. Rzeźbimy w niej, wydrążamy detale i powstaje nam wklęsły obraz. Również używamy różnorodnych narzędzi, takich jak nożyki, wykałaczki, mogą to być jakieś łyżki, no i przede wszystkim nasze ręce.
Praca skończona. Zachęcam wszystkich do działania, ponieważ wiem, że zrobicie to 100 razy lepiej ode mnie. Przesyłam Wam pozdrowienia wszystkim klasom piątym ze szkoły podstawowej nr 5 w Ciechanowie, a w szczególności dla klasy 5C.